Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy mówić bardziej czysto technicznie, będziemy patrzeć na wykresy, natomiast dwa jeszcze newsy sobie przejrzymy. Zaczynamy od Ethereum. Ethereum przebiło prawie new all-time high, czyli prawie dosłownie, czyli swoją najwyższą cenę. Może podskoczyć o 650%, nawet do 10 tysięcy dolarów, mówią analitycy. Taki jest nagłówek artykułu na Yahoo Finance. I dlaczego oni tak sądzą? Ze względu na to, że zobaczyli, jak wysoko on teraz podleciał do 1440 dolarów. Teraz oczywiście spadł, o czym będę mówił, jak będziemy patrzeć na wykres. Spokojnie, jeszcze do tego wrócimy. Dlaczego tak uważają? Przeanalizowali cały projekt DeFi, Ethereum i stwierdzili, że fundamentalnie ten projekt jest najlepszą nagrodą, bazując na ryzyku w całym kryptoświecie, to znaczy mamy najmniejsze ryzyko, największy możliwy zwrot z inwestycji, więc prawdopodobnie tutaj będzie dużo większy jakby wybuch tej ceny w górę, więc spokojnie, wiadomo, spadki zawsze są, to się da przewidzieć, da się to przełknąć i tak dalej, ale do tego dojdziemy, jak będziemy oglądać wykresy. W DeFi'u, w tym blockchainie, w tym Ethereum mamy dużo więcej możliwości niż w Bitcoinie i innych kryptowalutach. Jest jeszcze oczywiście Polkadot, ale no spokojnie. Wydaje mi się, że w Ethereum mamy dużo więcej już kasy wsadzonej, więc dużo łatwiej będzie po prostu takie duże ognisko jeszcze mocniej rozpalić. Kasą oczywiście. Mamy możliwość instalowania tych aplikacji na tym blockchainie i coraz więcej ludzi przechodzi na Ethereum 2.0, to znaczy coraz więcej ludzi będzie inwestowało w staking, czyli kupują te 32 Ethereumy i blokują się na ileś tam lat, żeby robić te transakcje, czyli chcą po prostu być takimi koparkami, które nie wymagają oczywiście prądu elektrycznego. Czyli to już jest coś ciekawego. Natomiast pamiętajcie, że zwrot na razie z tej inwestycji to jest tylko 10% rocznie, ale nie musimy mieć męczącego sprzętu, nie musimy wydawać kasy na sprzęt, tylko kupujemy wirtualną walutę. Na chwilę obecną ona jest dosyć droga, jeżeli mamy ich kupić 32 sztuki Ethereumu, żeby to działało, więc z jednej strony pomyślicie sobie, ok, mam wydać tyle kasy, 32 razy tam 1400 dolarów, załóżmy 1500, to jest no, to dosyć sporo kasy, prawie ile? 40 parę tysięcy dolarów na oko, ale i zwrot z inwestycji to tylko 10% rocznie, to nie jest tak dużo, ale z drugiej strony pamiętajcie, że cały czas Ethereum idzie w górę, więc zarabiacie automatycznie na tym, że dalej go macie, bo on się nie straci, także dostaniecie go kiedyś z powrotem i to pewnie w wersji 2.0. <laughs> Dlatego ten zwrot może być dużo lepszy, nie płacicie rachunków za prąd, no oczywiście tylko tyle, żeby wasz komputer jeden zwykły sobie chodził, więc to są takie koszta jak utrzymanie lodówki na przykład. Dlatego pomysł jest całkiem niezły. Dużo ludzi będzie w to inwestować, coraz więcej ludzi w to inwestuje. Czytałem jakiś inny artykuł, w którym napisali, że codziennie tych walidatorów przybywa, czyli tych właśnie, jakby to powiedzieć po polsku, ludzi, którzy będą oferować transakcje, czyli będą jakby wykonywać te transakcje swoimi Ethereumkami, więc spokojnie do przodu idziemy. Tutaj jeszcze był nagłówek taki, że opłaty za Ethereum wynosiły, opłaty za przelewy wynosiły w sumie 600 milionów dolarów w 2020, a przez ostatnie 17 dni już dobiliśmy 180 milionów, co sprawia, że możemy dobić nawet 4 miliardów w tym roku, co daje nam całkiem dobre rozeznanie, że może to być całkiem mocna zwielokrotniona ilość ceny Ethereum w tym roku, więc to może być naprawdę, naprawdę niezły rok. Nawet jeżeli teraz myślicie, że jest drogi, że Ethereum jest drogi, to pewnie za pół roku albo za rok się zdziwimy. A kurczę, mogłem kupić, jak był po 1500 dolarów. <laughs> Tak jest cały czas, tak jest non-stop. No ale to jest dobra wiadomość dla Ethereumka. To jest dobra wiadomość. Jeszcze zobaczymy wykres, zastanowimy się, co się tam stało. Jeszcze wejdziemy sobie na Bitcoina. Bitcoin, który spadł 5%, cały czas jest wykupywany przez inwestorów. I to jest bardzo dobra wiadomość. Nasz dobry Omkar Goodboil, czy jak mu tam? Jak widzicie, cały czas kurs sobie tak leciał góra, dół w fajnym trójkącie i tutaj fajny ten trójkąt jest, też go wykorzystamy, zobaczymy go, porównamy sobie na wykresie. I dzisiaj był spadek 5%. Też dzisiaj dałem troszeczkę ciała, bo byłem zmęczony wczoraj i stwierdziłem, że dobra, sprzedałem te pół Ethereumka i sobie kupię za to bitcoiny, bo miał dobry trójkąt do wzrostu, ale to nie był ten, on dopiero będzie. <laughs> Także nie zarobiłem za dużo. Jedziemy dalej. Chcę wam pokazać ten wykres. Tutaj. Ilość wszystkich adresów, które mają powyżej 1000 bitcoinów, wzrosły z 2407 do największej w historii 2438, czyli przybyło adresów około 30, ile? Jeden adresów z 1000 bitcoinów przybyło. Tutaj też jest opisane, że to niekoniecznie są różni inwestorzy, to może być jedna firma, która ma kilka kont na przykład. No a musicie przyznać, że 31 razy 1000, 31 tysięcy bitcoinów to jest całkiem niezła kasa. I zobaczcie, że nawet jak kurs spada, to tych adresów przybywa, czyli ktoś tego bitcoina zbiera, tak jakby się na coś szykował. Tak jak wam pokazywałem wczoraj te wallety różne, które kumulują bitcoiny od dawien dawna, od dawien 2010, 11, 12, 13. Cały czas ktoś kumuluje te bitcoiny i to jest właśnie ta inwestycja. To teraz są inne firmy, to wcześniej mogły być pojedyncze osoby, bo mogli sobie pozwolić na to, żeby kupić te bitcoiny po dobrej cenie, a teraz to po prostu są instytucje, które inwestują kasę od swoich klientów lub po prostu kasę firmową. Więc jeżeli oni będą inwestować w to, to wydaje mi się, że trzeba się trzymać po prostu tych największych graczy, ze względu na to, że pieniądze na świecie mają taką siłę, że one potrafią nawet zmieniać prawo. Więc no zresztą nie trzeba daleko szukać. Wiecie, o co chodzi, więc wydaje mi się, że Bitcoin i Ethereum to są takie główne, długoterminowe inwestycje. Dobrze, przejdźmy do wykresów, żeby was tu nie zanudzać. Chciałbym wrócić do XRPK, do Ripple'a, co się ostatnio tutaj dzieje, bo zastanawiałem się, czy dałoby się przewidzieć, dlaczego ten Ripple tak wyskoczył do góry. Tak jak czytaliśmy te newsy wczorajsze, że startują z tym Ripple Xem, czy z jakimś tam nowym projektem, o którym jeszcze nie czytałem, także tego nie jestem pewien. Ale wydaje mi się, że mogliśmy to zauważyć po pewnego rodzaju wskaźnikach, które ostatnio próbuję testować i wydaje mi się, że są dosyć logiczne. Zobaczcie tutaj. Tutaj jest RSI, stock RSI, który tak się bujał, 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 ale na jednogodzinówce dobrze to widać, że on tutaj dobił dna, gdzie tu była chyba jedna z niższych cen, tutaj była najniższa, ale tutaj była jedna z niższych cen i później ten RSI zaczął się dźwigać w górę i on sobie tak powoli szedł, nie? I zobaczcie, on sobie tutaj powoli szedł. Tutaj mieliśmy praktycznie jakieś tam zerowe informacje, jeżeli chodzi o cenę XRPK, jakiś tam delikatny wzrost. I ciężko było przewidzieć, że on mógłby sobie tak po prostu wystrzelić w górę. Jeżeli zobaczmy volume jeszcze. Co tu się stało? Jaki był obrót wielki? To był większa sprzedaż niż kupno chyba. <laughs> Także nie wiem, czy to była jakaś wewnętrzna robota, czy o co tam chodziło z tym XRP-kiem, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że możemy znowu coś takiego zauważyć tutaj. Jeżeli ten RSI znowu idzie w górę, a tutaj cena idzie w dół, to znaczy, że znowu XRP jest trochę niedoceniony i teoretycznie, jeżeli on teraz znowu idzie w górę, więc teoretycznie ta teoria się nie sprawdziła, ale z drugiej strony, jeżeli byśmy kupili w tym miejscu, to byśmy już byli troszeczkę na plusie, więc miejmy nadzieję, że potestujemy ten wskaźnik trochę dłużej i zobaczymy, czy to się jakoś tam, jakąś ma sprawdzalność, szczególnie, że tutaj cena cały czas sobie spadała, a RSI sobie rosło. Stock RSI oczywiście, bo ten RSI spadał w dół, więc teoretycznie nabieraliśmy tak jakby pewności, żeby zrobić kupno. I tutaj było ładne kupno. Tutaj sobie ktoś kupił i sprzedał. Większość było sprzedaży, więc podejrzewam, że po prostu ci, co kupili gdzieś tu na górce, stwierdzili, że trochę się przestraszyli i sprzedali tutaj. FOMO oczywiście, nie FOMO, tylko strach przed stratą. Ale dla tych, którzy trzymają XRP-ki, dla tych, którzy liczą na to, że jeszcze się odkują, jeszcze zarobią, może jest na to jakaś szansa bardziej długoterminowa, więc cierpliwości, pamiętajcie, cierpliwość jest bardzo opłacalna. Tyle wam powiem. Przejdźmy do Ethereumu. Ethereum. Powiem wam tak. Wczoraj jeszcze pisałem, nie, to było o Bitcoinie. Pisałem o Bitcoinie. Dlaczego on spadł w dół przy takim pięknym trendzie? Powiem wam, że spróbujemy wykorzystać wskaźnik Fibonacciego, który jest dla mnie troszeczkę totalnie bez sensu, ale tak jak mówiłem, jeżeli dużo osób w niego wierzy, to znaczy, że może działać. Jak wystarczająca liczba osób w coś uwierzy, to on będzie działał. Z tego co widzę, to tu się robi ładna litera W. A wiecie, co oznacza litera W? Litera W oznacza kosmos. No ale miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie żadnego numeru, <laughs> nie będzie dokładnie na odwrót. Tak jak mówiłem już wiele razy, pamiętajcie, że w każdym momencie, w każdej godzinie, jak się nowa świeczka robi, ona może wymyśleć coś nowego, może zrobić jakiś nowy trend. Także Fibonacciego przetestujemy jeszcze najpierw na Bitcoinie. Tutaj mamy kolejny trójkąt, który się tutaj robi. Tutaj no niestety mieliśmy, tutaj zrobił się trójkąt, który, proszę Państwa, stał się Do przewidzenia to jest trójkąt, który oznacza zawsze, teoretycznie zawsze, w większości przypadków spadek, ponieważ jest skierowany w dół. Więc jeżeli szliśmy w ten sposób, tu się przebiliśmy, tu szliśmy, powoli odbijaliśmy się, to było to do przewidzenia, że będzie spadek, teraz nam się robi litera W, więc sygnały są raczej dobre. RSI jest troszeczkę poza skalą kupna, ale spokojnie. Tutaj przyznam, że tutaj to wygląda, jakby to była promocja po prostu 5% zniżka na to, co lubicie i uwielbiacie. Jeszcze zobaczmy tylko ten trójkąt, który się teraz robi. Dużo nam to nie mówi, prawda? A na dłuższą skalę, na większą skalę tym bardziej. Wrócimy tutaj jeszcze za chwilę z Fibonacci. Zobaczmy tutaj Bitcoina. Dlaczego Bitcoin wystrzelił w dół? Właśnie, pisałem jeszcze o tym wczoraj przed pójściem spać na moim kanale, że na jakiś komentarz, że możemy sobie ustawić dwa trady związane z tym trójkątem, który się wyklarował. On był wczoraj. To jest wczorajszy trójkąt i ja się zastanawiałem, czy on wystrzeli w górę tutaj ładnie, a zrobił dokładnie na odwrót, to znaczy tutaj mieliśmy jakieś predyspozycje do pójścia w górę, natomiast no, przy tym trójkącie mamy 50% szans w górę, 50% szans w dół i zamiast ustawić sobie trady tutaj w górę, shorta albo longa, już nie będę pokazywał, ale wiecie, o co chodzi, ustawić sobie shorta ze stop lossem tutaj buy, stop loss gdzieś tutaj, no i możemy iść w górę, albo tutaj short, stop loss właśnie gdzieś też na tym poziomie i idziemy w dół. I teoretycznie mielibyśmy tutaj ładne zakończenie trade'a. Czekajcie, wyczyścimy to. 7 ładnych procent, 8% ładna wyprzedaż by też była. Teoretycznie mamy teraz trend spadkowy, który delikatnie się przebija w górę. I zastanawiam się, czy to nie będzie sygnał kupna, ze względu na to, że jesteśmy oczywiście poniżej wszystkich możliwych wskaźników trendowych, żeby iść w dół. Natomiast jest ten śmieszny wskaźnik Fibonacciego, który wam właśnie teraz pokażę. Pewnie go widzieliście już nie raz na różnych filmach, na różnych na różnych stronkach i tak dalej. I zrobimy go od tyłu, to znaczy zaznaczymy sobie, właściwie to nie wiem, powiem parę słów o tym wskaźniku ze względu na to, że warto wiedzieć, co to w ogóle jest i dlaczego ludzie go lubią i nie lubią. Ja go raczej nie lubię, ale myślę, że <laughs> muszę zacząć go stosować, bo się zbyt często sprawdza. Ale dla mnie fundamentalnie to jest po prostu trochę bzdura. To jest wskaźnik, który został wymyślony w XIX wieku przez jakiegoś matematyka, który oblicza golden ratio, czyli taki, jakby to powiedzieć, złoty środek, <laughs> złote obliczenie, które występuje w naturze, w zdjęciach, w architekturze, wszędzie po prostu on występuje. I przez to, że ludzie w niego wierzą, że on jest tak idealny i po prostu to obliczenie matematyczne, które jest idiotycznie proste, 0 plus 1 jest 1, 1 plus 1 jest 2, 2 plus 1 jest 3, 3 plus 2 jest 5, 5 plus 3 jest 8 i tak w kółko i dzięki temu możemy sobie obliczyć wskaźnik Fibonacciego i dajmy na to, że to jest nasz wskaźnik, który jest na tym okresie czasowym, który <laughs> totalnie nie ma żadnego odwzorowania w tym, co się dzieje, ale on po prostu oblicza procenty. Tutaj mamy 0, czyli nasza jakby podstawowa cena i oczywiście to się może zmienić wszystko, ale jak zobaczycie, gdzie to się często powtarza, gdzie te linie są, to po prostu no można po prostu dostać małpiego rozumu od tego. I po prostu historycznie patrząc, tutaj był w tym okresie, nie? Od 14 stycznia, tutaj mieliśmy 100%, czyli to, jaka była główna cena najwyższa, czyli 39 900 i potem mieliśmy odbicie w dół od tej linii, czyli 61%, 37 tysięcy i później odbiliśmy się od tej linii, 78%, 38 600. Jaki jest przypadek, jaka jest szansa na to, że akurat tu i tu się odbijemy, co nie? Czy to jest w ogóle możliwe? I teraz lecimy w dół i lecimy, przebijamy wszystkie możliwe linie, przebijamy te linie i tutaj na przykład, jak widzicie, nie ma to za bardzo żadnego sensu, ale nie przebiliśmy się przez 0, czyli te 34 tysiące, więc to już jest dobry znak. Wracamy do góry, dobiliśmy do 61%, 37 tysięcy i znowu idziemy w dół, odbiliśmy się odtąd. Już czajcie, o co mi chodzi, czajcie, co chcę powiedzieć, nie? Że to pasuje, pomimo tego, że to nie ma żadnego sensu. Dlatego wydaje mi się, że jeżeli wystarczająca liczba ludzi będzie stosować ten wskaźnik, to tak będą robione też trady na rynku i tak to będzie właśnie wyglądało.
Na tej zasadzie to będzie działało. Więc jestem sam w szoku, że to działa. I teraz poszliśmy znowu w dół. Tutaj, no jak widać, tutaj się nie udało, nie miało to żadnego sensu, no chyba że ktoś obliczył w jakiś inny sposób to. No ale okej, poszliśmy w dół, odbiliśmy się od pozycji zerowej, czyli 34 tysięcy i znowu w górę. Przebiliśmy się przez to. Była szansa, że dobijemy do 0,5, do 50%, ale się nie udało, odbiliśmy się troszeczkę poniżej 23%. Polecieliśmy znowu tu i znowu tu i znowu tu i teraz gdzieś około w tym rejonie mieliśmy dobić do 61%, nie udało się i polecieliśmy z powrotem do zera, czyli do naszej podstawy. Czyli co się teraz może wydarzyć? Może się powtórzyć historia, że dobijemy 38% albo 50% i znowu będzie 37 tysięcy. A kwestia tego właśnie, jaką mamy skalę, czy to z makro, czy mikro, czy nano, czy jaką tam chcemy, to zobaczcie sobie właśnie tą przerażającą wizję, która, znaczy ona jest pozytywna, ale zobaczcie na tą wizję od ceny, która wynosiła 20 tysięcy dolarów, czyli gdzieś tutaj, czyli zaznaczamy sobie tą najwyższą cenę, jaka była, 42 tysiące i zaznaczamy sam dół tutaj, czyli te około 20 tysięcy. I teraz zobaczcie to. Teoretycznie odbijamy się od, ile to jest, 50%? Tak, 50%. Odbijamy się od 50%. Lecimy prosto do 100%. Potem odbijamy się znowu od 50% i tutaj niestety się nie udało, ale teraz się odbijemy znowu od 61%. Jaka jest szansa na to, że zmieniłem totalnie skalę, totalnie zakres czasowy, ale i tak się odbiliśmy od tego samego wskaźnika. To jest po prostu szok. I teoretycznie, jeżeli odbijemy się od tego wskaźnika i przelecimy przez ten wskaźnik 100%, następnym wskaźnikiem jest 1,61, który wynosi 56 tysięcy. I wszyscy w to wierzą, że to jest ten następny cel, od którego się odbijemy i później będziemy spadać do 100% 42 tysięcy. I to będzie nasz kolejny cel. I powiem wam, że nie uwierzyłbym w to, gdyby nie to, że to się sprawdza. Jeżeli sobie wyobrazimy teraz, że zaznaczymy te 56 tysięcy, które mają być tam, dajmy na to w lutym, i zaznaczymy to z powrotem tutaj i mamy kolejną nową skalę, która daje nam zupełnie nowe spojrzenie na to. I wtedy będziemy się prawdopodobnie zastanawiać nad tym, jaka będzie kolejna skala.
Więc tutaj już mamy 100% na 56 tysiącach, a 1,68 na 78 tysiącach. A tu mamy kolejne 115 tysięcy, więc ludzie biorą te pomysły stąd właśnie. Tutaj niestety troszeczkę ruszyłem ten wykres, ale prawdopodobnie jesteśmy w stanie... <laughs> Znowu się odbijamy od tych samych poziomów. Troszeczkę poza skalą, ale mniej więcej tak to wygląda. Dlatego wydaje mi się, że będziemy częściej tego używać, tylko będziemy robili też podglądy na to. O, litera W zaczyna się troszeczkę lepiej kształtować na Ethereum. Całkiem nieźle. I teraz tylko rzucimy jeszcze okiem na Ethereum razem z tym właśnie wskaźnikiem i zobaczymy przez ostatnie 13 tydzień, ostatni tydzień zobaczmy, jakie mamy wskaźniki. No zobaczcie to. To jest niemożliwe. To jest po prostu no, niemożliwe. Odbijamy się odtąd i jaki jest kolejny cel? 1436 czy może 1713? To też jest bardzo możliwe. Jeżeli chcecie, pobawcie się tym wskaźnikiem. Jest on naprawdę ciekawy. Z jednej strony jest bardzo głupi, z drugiej strony jest no, niesamowicie skuteczny ze względu na to, że no, każdy go używa. I jest to dla mnie no, niemały szok. Ale wygląda na to, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Jeszcze zobaczmy sobie, czy tutaj jesteśmy w stanie zrobić jakiś trójkąt. Teoretycznie jesteśmy w stanie. Mieliśmy go zgapić z tamtego artykułu. Ale z tego, co widać, to właśnie na tym poziomie 1266 dolarów mamy bardzo mocną podstawę, która będzie trzymać tą cenę prawdopodobnie. Jeżeli się uda przebić przez ten trójkąt w górę, to będzie duża szansa na to, że będzie nowy poziom tego wsparcia, który będzie nas cały czas trzymał na trendzie wzrostowym. Dobra, myślę, że się nagadałem 22 minuty, ale ten czas szybko leci, jak ja nagrywam te filmiki. Mogę o tym gadać dzień i noc. Tak, nie udało mi się zrobić tego trade'a ostatniego. Tak jak mówiłem wcześniej, mi się wydaje, że po prostu muszę się bardziej skupić na tym, co tutaj robię i będzie dobrze, będzie dobrze. Dzięki bardzo za wszystkie komentarze. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zlajkować tego filmu i oczywiście zostawcie jakiś komentarz po sobie. Bardzo mi miło, uwielbiam czytać Wasze komentarze.